Pytanie dziewiąte w części pierwszej obsługi technicznej codziennej w ramach egzaminu praktycznego na uzyskanie kwalifikacji na operatora żurawia samojezdnego dotyczy sprawdzenia prawidłowości działania ogranicznika ruchu mechanizmu zmiany wysięgu. Polega ono na maksymalnym wysunięciu wysięgnika, czyli jego wyteleskopowaniu. E, tutaj kąt pochylenia wysięgnika powinien być jak największy, powinien wynosić e, przynajmniej siedemdziesiąt stopni z uwagi na duże naprężenie, jakie wynikają w konstrukcji w momencie, kiedy byśmy tą czynność wykonywali na e, pochylonym e, wysięgniku. I jednocześnie należy odwijać linę e, z wciągarki aż do opuszczenia naszego zblocza hakowego do maksymalnego dolnego położenia, które przewiduje tutaj producent naszego żurawia. Po maksymalnym odwinięciu liny nastąpi wyłączenie pracy zblocza hakowego w kierunku dół. Natomiast inne funkcje, takie jak funkcja obrotu, powinny być nadal aktywne.